Akademickie Radio Kampus 97,1 FM.
Trudno poradzić sobie w pracy bez umiejętności miękkich. Życie w społeczeństwie nieodłącznie wiąże się z konfliktami, które z kolei trzeba z głową rozwiązywać. Studia to stres, z którym radzić sobie warto nauczyć się zawczasu. Sama nauka jest odrębnym zagadnieniem, a jej technik jest tyle, ilu studentów. Z psychologią mamy do czynienia na co dzień. Radio Kampus we współpracy z Wydziałem Psychologii UW postanowiło przybliżyć słuchaczom najważniejsze i najbardziej fascynujące zagadnienia związane z ludzką psychiką. W każdy czwartek po 14 usłyszycie rozmowy z pracownikami naukowymi Wydziału Psychologii, którzy dzielić się będą z nami swoją wiedzą, nie tylko czysto naukową. Ja nazywam się Karolina Werens i zapraszam na pierwszy odcinek naszego cyklu. Premiera, a więc i gość jest wyjątkowy.
Ewa Czerniawska, profesor Wydziału Psychologii, aktualnie dziekan, ale ogólnie pracownik Zakładu Psychologii Pamięci Uczenia się.
Jak pani się czuje, stojąc na czele wydziału tak długiej, bogatej tradycji?
Sam wydział jako taki jest jednym z najmłodszych wydziałów, bo jako wydział samodzielny istniejemy dopiero od 1981 roku, 1981. Wcześniej byliśmy instytutem, przez krótki czas na prawach wydziału, a jeszcze wcześniej samodzielnym, ale jednak instytutem w ramach Wydziału Psychologii i Pedagogiki. Natomiast rzeczywiście tak się złożyło, że prawie równocześnie u nas i na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, a trochę później, co może być zaskakujące, na Uniwersytecie Jagiellońskim, pojawiły się studia magisterskie z zakresu psychologii. I tu rzeczywiście ta historia jest trochę dłuższa, bo to był rok 50. Czy my myślimy do tyłu? Ja bym powiedziała tak, mamy głęboką świadomość swoich korzeni. Co 5 lat organizujemy święto wydziału, takie jubileuszowe, i kolejnym pokoleniom studentów staramy się przybliżyć naszą historię, ale nie taką historię, powiedziałabym, zapisaną w księgach, tylko również w anegdotach, w opowiadaniach starszych pracowników. Zresztą z tego nawet udało nam się chyba wciągnąć studentów do tego, bo na ostatnim, który był, to studenci nakręcili film o historii wydziału, zresztą o dosyć specyficznym okresie historii, kiedy nasz wydział z racji stanu wojennego i późniejszych perturbacji był dwa razy zawieszany. Pracownicy bywali internowani, studenci aresztowani i ta nieznana historia szerszym kręgom studentów, co nie znaczy, że ukrywana, tylko po prostu jakoś tak nie była eksponowana, ogromnie zafascynowała naszych studentów i oglądali ten film z ogromnym zainteresowaniem, dowiadując się o rzeczach, o których nie mieli pojęcia. Natomiast głównie naszym celem jest jednak patrzenie w przyszłość. Muszę to podkreślić 100 razy. Tak, my patrzymy głównie w przyszłość i głównie zastanawiamy się, jak z błędów, które popełniliśmy, wyciągnąć naukę pozytywną.
na przyszłość. Aktualnie jesteśmy w tej dosyć szczęśliwej sytuacji, że zdobyliśmy wysokie granty na nowoczesne laboratoria, w tym jedno Neuroscience z bardzo nowoczesną aparaturą do pomiaru EEG, zarówno stacjonarną, jak i przenośną, do eye trackingu, do pomiaru różnych innych reakcji psychofizjologicznych. Lada dzień też będzie u nas otwierane takie mniejsze laboratorium, ale niezmiernie ciekawe, do badania rozwoju poznawczego niemowląt, gdzie również na przykład jest unikatowy zupełnie eye tracker dla niemowląt właśnie. Także raczej nasze działania są i myślenie jest skierowane na przyszłość ze świadomością, skąd pochodzimy.
No ale chciałabym jednak zapytać Panią o Pani funkcję tutaj w uniwersytecie i na wydziale jako dziekana. Na jakie Pani na co dzień napotyka trudności?
To pytanie jest o tyle dla mnie trudne, że mogłabym powiedzieć tak jak na przykład w poprzedniej kampanii wyborczej, ostatniej, która była, mówił rektor Tomaszewski. Jestem człowiekiem uniwersytetu. Jakoś tak się złożyło, że moje życie właściwie od urodzenia było związane od mojego urodzenia z uniwersytetem. Mój ojciec był profesorem Uniwersytetu Warszawskiego, kilkakrotnie dziekanem zupełnie innego wydziału, od razu powiem, prorektorem też. Dla mnie uniwersytet zawsze był, jest i pozostanie miejscem magicznym. Mogę opowiedzieć anegdotę, skąd się to wzięło. Kiedy byłam bardzo mała i nie wiadomo było, co ze mną robić, to tata mnie brał na zebrania katedry, sadzał pod wielkim biurkiem, dawał dziurkacz i kartki papieru i mogłam robić konfetti do woli. Oczywiście w domu mama nie pozwalała na takie rzeczy, bo kto by to potem sprzątał. A tam była podłoga drewniana, łatwo było sprzątnąć. Ja wyrosłam w przekonaniu, że właśnie na uniwersytecie człowiek jest wolny i może robić to, co mu dusza nakazuje. To jeżeli chodzi o moje przywiązanie do uniwersytetu. Ale z racji tego ja też wiedziałam bardzo dobrze, na czym polega trudna, bo jest trudna, administracyjno-organizacyjna praca, którą pełni dziekan czy prodziekani. Wcześniej byłam 6 lat, dwie kadencje prodziekanem, potem przez jedną kadencję niczym, czyli zwykłym pracownikiem. No i później jakoś tak się złożyło, że większość elektorów chciała na mnie głosować. Powiem od razu z pewną przykrością, że nie było kontrkandydatów dwa wybory temu i w tych ostatnich też nie, bo trzej kolejni kandydaci stwierdzili najpierw, że oni może, trochę też znowu żartując, stworzą triumwirat, ale wszyscy trzej mieli dużo mniej głosów w wyborach indykacyjnych niż, nawet nie połowę, niż ja. Natomiast pytanie, co jest trudne. Na pewno to, co jest dla mnie ważne i jest trudne, to jest takie działanie, żeby jak najwięcej pracowników, jak najwięcej studentów dobrze się czuło. I nie o to chodzi mi, że trzeba wszystkich głaskać po głowie, nie stawiać wymagań i pozwalać na <clears throat> dowolne działania, tylko raczej o to, żebyśmy wszyscy, i pracownicy, i studenci, mieli poczucie, że to jest nasz wydział, nasz uniwersytet, jesteśmy z nimi związani i chcemy wspólnie działać na rzecz tego naszego wspólnego środowiska. I oczywiście, tak jak w każdej grupie ludzi, bywa to trudne. Ludzie mają różne osobowości, różne poglądy.
I często zajmuje to dużo czasu i wysiłku, żeby próbować te różnorodności jakoś ze sobą dopasować, tak żeby właśnie nie kończyło się to konfliktami. Powiem pani rzecz, która nie jest zaskakująca. Niestety rośnie nam biurokratyzacja, która bierze się od samej góry Komisji Europejskiej, żeby nie było wątpliwości, no ale w miarę przepuszczania przez kolejne szczeble namnażają się nam papiery, sprawozdania, no, takie rzeczy, które niestety zalewają nas. Dla nas największym zadaniem teraz to jest budowa nowej siedziby. Poświęcamy temu bardzo dużo wysiłku i bardzo dużo czasu. Jest to dla nas duża szansa, ponieważ w tej nowej siedzibie na kampusie Ochota chcielibyśmy nie tylko mieć dobre warunki do pracy dydaktycznej, dobre warunki do pracy naukowej, czego niestety w tej ciasnocie tutaj nie mamy, ale także osobny budynek, aczkolwiek połączony z dydaktyczno, powiedzmy naukowym, w którym byłyby zarówno laboratoria specjalistyczne, jak i ta działalność, którą prowadzimy teraz, na przykład wynajmując pomieszczenia gdzie indziej. Akademicki Ośrodek Psychoterapii, Ośrodek Terapii dla Dzieci i Rodzin, Pracownię Psychologii Transportu. No jednym słowem taką działalność skierowaną i na badania, ale też i na dawanie psychologii innym, czy pomoc innym ludziom, taką, której jesteśmy w stanie udzielić. Także dla nas to jest priorytet od kilku lat. Zajmuje to dużo czasu, dużo wysiłku. Mamy nadzieję, że może nam się uda dostać trochę tak zwanych resztówek ze środków unijnych na część tego projektu. No i mamy zgodę Senatu na sprzedaż działki, która została podarowana uniwersytetowi, tej, na której teraz jesteśmy, czyli przy ulicy Stawki, i przeznaczenia wszystkich uzyskanych środków na budowę nowej siedziby, naszego nowego domu, jak my lubimy mówić.
Przez lata poświęcała Pani dużo czasu na pracę akademicką, na kontakty ze studentami w roli nauczyciela akademickiego. A czy jest coś takiego, czego Pani nauczyła się od studentów?
Ja się bardzo dużo nauczyłam od studentów i stale się uczę od studentów i nie ma dla mnie nic cenniejszego w doświadczeniu nauczyciela jak tak zwana inwersja pedagogiczna, kiedy oto nauczyciel uczy się od swoich uczniów, uczniowie w jakich zakresach są od niego mądrzejsi, mówiąc już tak trywialnie. I ja to zawsze podkreślam. Dla mnie to jest rzecz tak oczywista, że kiedy student na zajęciach mówi, pani powiedziała, że coś tam, coś tam, a ja przeczytałem, że coś innego zupełnie, no i co? No to ja mówię, jeżeli znam, to mówię, dlaczego uważam, że nie jest tak, jak można by wyczytać. Ale jeżeli nie znam, to mówię, fajnie, że się dowiaduję, że jest coś takiego, czego jeszcze nie wiedziałam, nie znałam, takich badań, takiego tekstu.
I po prostu czytam, czy dowiaduję się u źródeł, żeby rozszerzyć swoją wiedzę. Natomiast ja chcę powiedzieć od razu, że może jestem nietypowym dziekanem, ale ja ani razu, ani będąc prodziekanem, ani będąc dziekanem, nie korzystałam z żadnych zwolnień, tak zwanej zniżki dydaktycznej. Prowadzę dokładnie tyle samo zajęć, czyli dużo za dużo, powiem tak, ponieważ bardzo kocham nauczać, zarówno na studiach stacjonarnych, niestacjonarnych, doktoranckich, zresztą nie tylko na naszym wydziale, na kilku innych też mi się zdarza. Prowadziłam, no z tego już zrezygnowałam, po prostu jedyny dzień w tygodniu, który czasami miewam wolny, poniedziałek, musiałabym przeznaczyć na to, także zrezygnowałam z wykładów w języku angielskim na naszych studiach w języku angielskim. Po prostu już fizycznie ten jeden, pół jednego dnia w tygodniu potrzebuję. I też chyba jest trochę tak, że studenci to dostrzegają, że ja naprawdę kocham to, co <laughs> robię, bo w ostatnich latach w plebiscytach zarządu samorządu dosyć regularnie byłam na podium za najlepszy wykład obligatoryjny. Najpierw to było trzecie miejsce, potem drugie, no a w ostatnim roku pierwsze. Także muszę powiedzieć, że no zresztą nazwane zostało to ładnie przez nasz zarząd akurat ta nagroda Złotousty. No oni zresztą nie tylko w tej kategorii rozdawali na całe moje szczęście, bo ja dostałam jeszcze w jednej osobowość przez duże O, chociaż nie wiem, co to znaczy, no ale coś miłego na pewno. Ale też wybierają najlepszych prowadzących zajęcia obligatoryjne, ćwiczenia, fakultety, także w tych różnych kategoriach widać, że dostrzegają wysiłek nauczycieli akademickich i to, że to jest dla obu stron cenne i ważne. Ja sobie nie wyobrażam, żebym ja miała tylko mówić studentom jakieś prawdy objawione, bo ja też mam prawo się pomylić, mam prawo czegoś nie wiedzieć, ale staram się być rzetelna.
Każdy wydział.